Vlad and Niki.
Vlad, jesteś gotowy?
Tak.
Co to jest?
A, to nic.
A, to niesamowite!
O, wow!
O, wow!
Czekaj, jak się stąd wydostaniemy?
Nie mam pojęcia. Ile drzwi?
Ile drzwi?
A! A!
A!
Co się stało?
Nie wiem. Wow!
Cześć, Chris.
Cześć!
Christian!
Christian! Niki, którymi drzwiami się stąd wydostaniemy?
Może niebieskimi?
Spróbujmy.
Tak. Piłki? O! Super!
Musimy umieścić piłki w ich kolorze. O tak!
Lubię niebieski kolor.
Ja lubię zielony.
Pomarańczowy to mój ulubiony kolor.
Wszystko skończone.
Jak stąd wyjdziemy?
Bez paniki, to chyba żółte. Piasek?
Wow, piasek!
Wow, super! <gasps>
Wow! O! Co to jest? Wow, to slime! Wow! Mam duży mózg.
Haha, ośmiornica. Ośmiornica.
Ale które drzwi? Może zielone?
Tak.
Chris, daj mi kółko.
Okay.
Chris, potrzebujemy kwadrat. Daj mi trójkąt.
Owal.
Ostatni. Tak, udało nam się.
Gdzie wyjście? O, może pomarańcz. Wow! Taniec, tak!
Juhu!
Uff! Taniec był super, ale gdzie wyjście?
Może róż? Wyzwanie ze skrytką? Super!
Ja pierwszy! Co to jest? To brokuł, spróbowałem go! Hurra!
Teraz ja. Boję się.
Nie martw się, Niki, spróbujmy!
Czy to gruszka? Tak.
Teraz ja. Pycha.
To ogórek! Co to jest? O, pomidory! Pomidory, pycha!
Haha. A, o, to wąż!
Nie.
A! To smok!
To mój brodaty smok Lary. Lary, przywitaj się. Hej, zasubskrybuj. Ale gdzie jest wyjście? Nie mam pojęcia.
Ale gdzie jest wyjście?
Może żółte? Wow!
1, 2, 3, 4, 5, 6. Wow! Wiem, policzmy. 1, 2, 3, 4 i 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak! Balony, tak!
Aha, aha. Tak! Ten. 3, 2, 1. Pająki?
A, uciekać! A, uciekać!
Znaleźliśmy klucz!
Tak, tak!
Tak, chodźcie ze mną!
Tak!
Ja też!
Chris, chodź! Tak!
Tak,
Tak, tak!